Zajrzeć też do statutu. Jest tam tryb, jest, jeżeli dobrze pamiętam, chyba na wniosek 1/5 można zwołać nadzwyczajne zebranie, gdzie wskazuje się temat, propozycję tego nadzwyczajnego walnego zebrania i jednym z przedmiotów może być chociażby zmiana zarządu, ale tam jest chyba przewidziana w statucie jakaś większość, żeby... Jeżeli tak pani pamięta, to tak, ja musiałbym to jeszcze sprawdzić.
Pytanie, czy możemy dzisiaj...
Dzisiaj nie, już tu tak...
Nie, ale tam nie na jednych słowach. Zaproponować, żeby zrobić takie walne zebranie?
Sugerowałbym, proszę Państwa, sprawdzić dokładnie tę większość i na piśmie zebrać podpisy tej wymaganej większości z wnioskiem do zarządu.
Czyli do pana, pani i pani, tak?
Tak, no.
I oni muszą zwołać takie walne zebranie.
Tak, będą zobligowani zgodnie ze statutem, żeby takie zebranie, jeżeli ta większość wnioskująca i podpisana pod takim wnioskiem złoży taki właśnie wniosek pisemny do zarządu.
Ja mam pytanie do pana prezesa, bo pan przewodniczący nie odpowiedział, bo jakby to jest powód, dla którego w ogóle tutaj ja się znalazłem, tak, przez te wątpliwości i dlatego pytanie, dlaczego pan czy komisje nie chciały tej umowy udostępnić wcześniej? Bo jakby stąd się wzięły wszystkie plotki, stąd się wzięły wszystkie wątpliwości. Ja nie zakładam tutaj złej woli pana, tylko mówię, że to jest źródło, dlaczego ja tu jestem. Więc chcę się dowiedzieć, dlaczego działkowcom nie udostępniono tego wcześniej. Komisja rozjemcza i rewizyjna mówiły, że nie mogą tego zrobić. Pan prawnik, ja się w pełni zgadzam, mówi, że działkowcy mieli prawo zapoznać się z tym wcześniej. Więc dlaczego państwo nie chcieli tego udostępnić?
Dlatego, tak jak mówię, ostatnio prowadziła komisja rozjemcza rewizyjna spotkania informacyjne i tam miało to być podane, tylko z tym, że tam były krzyki, huki. I teraz poproszę Państwa o odczytanie z tego reportażu, z tego informacji, jak to przebiegało i tak dalej, jakie były zachowania działkowców, że nie szło do skutku dojść.
Nie, nie, nie. Ale ja się nie zgadzam.
Proszę Pana, było pierwsze spotkanie, gdzie prowadził pan Adam, było przeciwne wszystkim i tak dalej. Zaraz Pani Aniu, były to osoby, które zamieszkują w większości, już nie, bo widzę z tego, że to jest chore. Tak, trzeba dojrzeć do tego, ale ja pani, wie pani, ja mieszkałem, ale nie wyciągałem ręki po więcej. Płaciłem, były podwyżki, nie, pani już na przykład słyszałem, nie chce płacić za odpady przynajmniej.
Ale ja prosiłem o merytorykę pytania mojego.
I teraz
Czy ja nie płacę za odpady w zimę?
Co?
Nie płacę?
Nie wiem, ale słyszałem tam pani...
A wie pan, co ja słyszałam, że pan ma 5 działek i co mam się odnieść do tego?
Jak, to proszę mi udowodnić. Aha, i świetlicę niech pani dołoży. Jedną działkę mam na dzisiaj i miałem zawsze.
Proszę pana, tłumaczę panu, co pan słyszał, a co ja słyszałam. Płacę za śmieci, powiedziałam, że nie będę płacić za śmieci, ponieważ pan uchwalił nieprawdę odnośnie śmieci, oszukał działkowców.
Ale to teraz pyskówka jest. To jest pyskówka.
I była uchwała podpisana na tamtym zebraniu, że będą płacić połowę.
Co płaci?
Połowę za śmieci mieli płacić. Była uchwała.
Proszę Państwa, ja tak sugeruję, żeby to były kwestie rozstrzygane bezpośrednio z zarządem, bo tu Państwo zaczynają już wychodzić, bo pytania mają charakter prywatny. Ja w związku z tym jedno pytanie. Czy Państwo do mnie macie jeszcze jakieś pytania, wątpliwości? Od razu zaznaczam kwestie proceduralne. Czy chcielibyście Państwo coś wyjaśnić? Jak proceduralnie pewne sprawy w stowarzyszeniu załatwić?
Tak, ja proszę odpowiedź na pytanie moje, dobrze? Bo ja raz jeszcze chcę tylko zadać pytanie, bo nie dostałem na nie odpowiedzi. Poczekam. Powtórzę pytanie. Dlaczego działkowcom nie została udzielona wcześniej, nie został udzielony dostęp do treści umowy? Bo z tego wynikły tutaj wszelkie nieścisłości, było bardzo dużo plotek. Z tego związku właśnie w naszym biurze, później w Radzie Miasta pojawili się działkowcy, których tutaj widzę, część z Państwa do 1/3 zakładam, pojawiła się na naszym spotkaniu. Po tym spotkaniu pojawiliśmy się razem z radnym Andrzejem Skibą, którego nazwisko już tu padło, na spotkaniu informacyjnym, żeby również dowiedzieć się, jak wygląda sytuacja, bo wiemy, że to, co mówią jedne osoby, że warto zawsze wysłuchać drugiej strony, żebyśmy mieli pełną informację. I na tym spotkaniu zadaliśmy pytanie o to, co pytałem wcześniej o kwestię głosowań, kto może głosować. Znamy statut, przeczytaliśmy go bardzo dokładnie i wiemy, że uchwały w stowarzyszeniu podejmuje walne zgromadzenie członkowie po prostu stowarzyszenia. Kwestią, o którą wówczas pytałem i do której miło by pan się też przy okazji odniósł, chodziło o to, że jakby walne zebranie miałoby decydować o własności również członków, którzy nie są w stowarzyszeniu. Ja tego nie wiem, nie jestem prawnikiem, ale znamy różnych prawników, ale nie mieliśmy czasu, żeby się z tym zapoznać, ale Najpierw pytam pana prezesa, bo na spotkaniu zapytaliśmy o treść umowy i pan, który tutaj siedział przed chwilą oraz część z państwa, którzy byli w komisji, tak, chyba tutaj państwa trójka, odpowiedziała bardzo kulturalnie, żeby nie było, że nie ma dostępu do tej umowy i ona zostanie podana dopiero na tym spotkaniu. I nie były krzyki, była bardzo niekulturalna atmosfera na spotkaniu tamtym informacyjnym, ale
Gdzie? Dlatego mówię, proszę się odnieść do tej tamtej, bo ja nie byłem na tym spotkaniu, nie uczestniczyłem.
dlatego wiem, że był chaos, ale na konkretne pytania, które gdy zadawaliśmy, była cisza i spokój, odpowiedziano nam, że nie ma możliwości zapoznania się z tą umową przed tym spotkaniem i powiedziały to obie komisje i założyliśmy, że to jest stanowisko skonsultowane z panem i więc pytanie moje jest, nie wiem, czy do pana, czy do komisji, czy może do państwa, całej państwa siódemki, dlaczego ta umowa nie mogła być udostępniona wcześniej działkowcom? Dziękuję.
Proszę Państwa, jak każda umowa jest to skomplikowana. To było na kwotę 70 milionów. To jest, każda strona na pewno patrzy, żeby jak najwięcej i dla siebie z korzyścią, albo gdzie musi być konsensus, żeby cokolwiek napisać i wyjść z tego. Jeżeli podejrzewam, bym taką umowę puścił, to nie wiem, co by tu było. Każdy by zaraz zaczął drukować, po prawnikach chodzić i tak dalej. Do tej pory powtarzam, było to poufne, tak jak każdy kupuje i sprzedaje, tylko z tym, że, tak jak tu pan mecenas powiedział, ona nie ma racji bytu, jeżeli nie dojdzie do skutku. I to była przedumowa, a nie umowa wiążąca, żebyście wiedzieli, bo tak jak powiedziałem kiedyś, wy jesteście największą władzą, wy podejmujecie decyzję, a nie zarząd. Zarząd przygotowuje takie coś i każdemu, jednym się podoba, drugim nie. Jednym cena prądu się podoba, drugim odpadą, a jednemu, tak jak działki, jedna osoba i dwie. I jak z tego wybrnąć? I kogo słuchać? I dlatego większość podejmuje to uchwałą. Tak to wygląda. Jeżeli, wyobraźcie sobie Państwo, każdą Waszą umowę, którą przynosicie mi od notariusza. Jak ja bym każdemu działkowcowi albo moją puścił Wam 150 działek, weźcie to, rozpracujcie i wydajcie na to opinię. No wiecie co, pakować się tylko. A drugi by przyklaskał, że nie wiadomo co. Dlatego uważam do tej pory i z całą tutaj stanowczością, jeżeli była przedumowa, to była, już jej nie ma, bo wyszło tak, a nie inaczej. Ja powiedziałem, ja nie będę się podpisywał pod tym, pod taką umową, dokumentem, która zagraża, ale to byście wy zdecydowali i wtedy byście widzieli, czy ja podpiszę. Dlaczego? Zarząd według KRS-u jest umocowany do podpisu. Prezes plus druga osoba.
I to wszystko. Ale reprezentując was i 30 się nie podoba, a 120 się podoba. I co? 30 idzie do sądu na mną, na mnie, a 120 nie, przyklaskuje, a reszta się śmieje jeszcze, bo nie ma zdania. No trochę nie tak. Jak samochód kupujecie, też z tą umową nie latacie, tylko sprawdzacie, bo ktoś o odwierty mówił. O za odwierty ja nie płaciłem ani zarząd, tylko były po prostu tak na zasadzie, no wyobraźcie sobie, idę samochód kupić, no muszę go obejrzeć. Czy wam ktoś powie, nie, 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 kupisz to dostaniesz go. To są skomplikowane zawiłe, ale to już nie ma racji bytu. Powtarzam, proszę zwołać zebranie tak jak chcecie, drugie, nadzwyczajne, wniosek zrobimy w odpowiednim czasie i tak dalej. Teraz jeszcze, bo tutaj słyszałem odnośnie pracy zarządu. Gdzie jest zarząd? Proszę Państwa, powiedzmy sobie szczerze, zarząd nie pracuje w zimie. Działki powinny być zamknięte. Tak jak na każdym ogrodzie. A że myśmy tu byli, pracowali, to tylko dla Was. Także nie będę już komentował.
Proszę Państwa, taka też drobna sugestia z mojej strony na przyszłość. Pamiętajcie Państwo, że pierwszy raz mierzyliście się, odkąd od 2013 czy 2014 roku jesteście samodzielnym stowarzyszeniem ogrodowym i sami decydujecie o swoich sprawach, to pierwszy raz mierzyliście się z taką umową i z takim kalibrem. Może to jest też dobry powód do tego, żeby jakoś sobie tę wzajemną współpracę na przyszłość zorganizować, bo sami Państwo widzicie, i tutaj akurat z prezesem się zgadzam, po to wybieracie Państwo zarząd i taka jest funkcja zarządu, żeby reprezentował stowarzyszenie na zewnątrz, a więc żeby też negocjował pewne warunki umów i te umowy zawierał przy oczywiście Państwa zgodzie. Natomiast naturalnie powinno być to też dla Państwa transparentne. Przy czym nie będzie to wyglądało tak, że teraz każdy będzie przychodził, będzie te 160 osób przychodziło, każdy będzie zgłaszał swoje uwagi. Nie. Po to macie zarząd jako organ reprezentujący. Natomiast od Państwa organizacji zależy, w jaki sposób będziecie wewnętrznie tego typu przedsięwzięcia i umowy konsultować i organizować, bo naturalnie przepływ informacji pomiędzy zarządem a członkami stowarzyszenia jako takimi powinien być. Aczkolwiek nie wyobrażam sobie, jeżeli temat miałby wrócić, że 160 osób będzie przychodziło teraz do zarządu i każdy będzie miał propozycję zmiany paragrafu 5, 6 albo 8, bo tu powinno być zdanie takie, a tam powinno być zdanie inne. Państwo też stanowicie organ, ale tym organem jest walne zebranie. Jeżeli macie Państwo jakieś wnioski, to one nie powinny mieć charakteru indywidualnego na zasadzie 150 osób i każdy swój pomysł, tylko organizujecie się Państwo, Organizujecie spotkania, zebrania, tam przedstawiacie swoje propozycje, bo nic nigdy nie uchwalicie ani nie podejmiecie, jeżeli każdy będzie miał na to inny pomysł. Państwo macie podejmować decyzje w większości.
Ale pan za bardzo myli z panem prezesem, bo nie chcieliśmy zmieniać, bo wy z góry zakładacie, że 160 osób chciało przyjść coś zmienić.
Co tak kopiesz?
Nie można czegoś zmienić, dopóki się czegoś nie zobaczy. My chcieliśmy zobaczyć umowę i pan doskonale wie o tym, że powinniśmy tę umowę zobaczyć.
Jasne.
Prezes widocznie się bał po prostu tych 160 osób, bo ja, jeżeli mi się coś nie podoba, to głosuję na nie. Ale chciałabym wiedzieć, na co mam głosować, a nie, że dzisiaj przyjść i zagłosować. Okazuje się, że umowa jest. I teraz co my mamy tę umowę sobie iść i kserować jeden od drugiego? Przecież ten temat może wrócić, więc nie wiem, po co jest cały czas robiona jakaś tajemnica z tej umowy.
Proszę Pani, już Pani odpowiadam. To...
Proszę konkretnie, żeby pan powiedział dlaczego. Nie dlatego, że 160 osób to przyjdzie do pana, bo 160 osób nie przyjdzie do pana, bo nie ma na to czasu, tylko po prostu chcieliśmy zobaczyć tą umowę, co w niej było zawarte.
Proszę Pani, tak jak powiedziałem, każda umowa jest skomplikowana, każdy ma swoją rację, ilu ich przeczytam, tutaj spytać.
Ale to nieważne, czy jest skomplikowana, czy ją zrozumieć.
Tylko że ja powiedziałem, to wyszło też tutaj to pismo na ostatnich dniach. Także ja, wie Pani, jeden powie, że umowa jest dobra, trzeci, że zła, a czwarty jeszcze, jak tu sobie słyszałem, zróbmy przetarg, dostaniemy więcej. Było tak? Nie, Pani się uczepiła teraz umowy. Ja jeszcze raz powtarzam. My teraz mówimy było albo nie było. Patrzmy w przyszłość i tyle. I teraz tak, dzisiaj by było odczytanie tej umowy przedwstępnej i wy zadecydowalibyście, odkładamy, odraczamy, nie zgadzamy się. Wy, nie ja, bo to jest przedwstępna, warunkowa. Nic poza tym.
Czas tydzień wcześniej. Czemu pan tego czasu nie chciał nam dać?
Słucham?
Czemu pan tego czasu nam nie chciał dać, żebyśmy wcześniej zobaczyli tę umowę? Nie rozumiem. Tutaj tak samo
No o czym to dyskutować? O tym, co już było.
Ale chyba trzeba wiedzieć, co by się podpisało, co? Chcecie kupować zgodę w worku?
Co?
Proszę Państwa, ja powiem tak. Jeżeli tu jest Pan przedstawiciel posła Płażyńskiego, proszę zapatronować nam, żebyście mieli korzyść z tego. Bardzo proszę, bo widzę, że część mieszkańców chciałoby. I przepraszam działkowców, przepraszam najmocniej.
Wszystkiego jestem po prostu sama. Nikogo ode mnie nie ma. Ja zadaję Mam konkretne pytanie. Dzisiaj część ma umowę, druga część nie ma umowy. Umowa jest dostępna.
No dobra, a tu idzie piskówka.
Pani umowy niedostępnej. Nie wiem dlaczego. Jeżeli pan coś ukrywa, to znaczy, że coś jest nie tak.
Powiedziałem, nie mam nic do ukrycia.
A jeżeli chodzi o...
Dlatego jest to zebranie i powiedziałem, to wy decydujecie, a nie ja, po przeczytaniu, ale nie doszło, bo zaszły inne okoliczności.
Koniec tego zebrania.
Ja tylko podkreślę to, że na początku nie będę czuwał nad tym, czy dla Państwa umowa będzie korzystna, czy nie, bo to Państwo nad tym decydują i to w Państwa subiektywnym zdaniu ma być ona korzystna, więc tu całkowicie się zgadzam z Panem Prezesem, ale to, co mówi pani, tak, Państwo muszą mieć możliwość sprawdzenia, czy ta umowa jest dla Państwa korzystna. Pan Prezes powiedział, że gdyby została udostępniona wcześniej, Państwo lataliby po prawnikach. I wydaje mi się, że sprzedając swój w jakiś sposób dorobek, swoją własność, dzierżawę, tak, ale miejsce, no ale do lokacji dojdzie, to jakby nie, działki będą sprzedane tak czy siak w tym miejscu, tak?
No, działkę.
Że sprzedając Państwo, odstępując dzierżawę,
No to tak jakby sprzedali.
że w takiej ważnej sytuacji życiowej Państwo powinni się móc zapoznać z tym, jeżeli ktoś ma wątpliwość, dać prawnikowi.
No jak on
Jeżeli nie ma aż takiej wątpliwości, ale zapytać na przykład mamy, tatę, ojca, córkę, syna. Synu, czy ty będziesz później chciał uprawiać tą działkę? Bo ja, jeżeli nie, no to ją sprzedam w tym momencie po takich warunkach, bo warunki są dla mnie korzystne, co wynika z umowy, bądź warunki są dla mnie skrajnie niekorzystne, bo widzę to w umowie. Jeżeli Państwo mieliby dzisiaj podjąć tą uchwałę, którą myślicie Państwo, do czego by prawdopodobnie doszło, gdyby nie to zamieszanie, które powstało, znaczy by Państwo na tym głosowali, to Państwo mieliby godzinę, dwie na zapoznanie się z treścią umowy, która ma 30 stron.
Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj. Tylko dzisiaj.
30 stron, Państwo mieliby 30 stron w ciągu godziny zanalizować. W ciągu godziny mieli Państwo, tam są odsyłacze do konkretnego prawa, mieliby Państwo mieć możliwość w ciągu tych 2 godzin sprawdzić prawo, czy ono jest dla Państwa korzystne, sprawdzić w ogóle, czy ta kwota jest dla Państwa odpowiednią, czy nieodpowiednią. To wydaje się po prostu mała ilość czasu. Mała ilość czasu, ale ja tutaj nie zarzucam złej woli prezesowi, tylko zachęcam Państwa po prostu, żeby robić to transparentnie w przyszłości. I to tyle, bo więc większego prawa tutaj ja nie mam. Dziękuję.
No i piękne podsumowanie, dziękuję bardzo. Proszę Państwa, jeżeli coś takiego zaistnieje i tak jak Pani zarząd chce zmienić, czy tam w ogóle inne sprawy, czy działkowcy jedni, a drudzy, proszę zwołać zebranie, znowu zwołamy, tylko nie wiem czy tu, czy gdzie, bo mamy 166 członków stowarzyszenia, podejrzewam, że może jeszcze się wpiszą.
Trochę jest.
Zamówimy znowu salę, nie widzę problemu zrobić to i tamto. Ostatnio były wybory, Zawsze wybory się nie podobają i wybory były, żadnej nie było, do 2 tygodni żadnej nie było wniosków, skarg po 2 miesiącach. Może zrobimy na referendum, które ostatnio władza robiła, nie podobało nam się. A widzicie, jest jakiś czas, żeby się odwołać, jest komisja, nie było tego nigdy.
Bo nie było żadnej uchwały powieszonej w gablocie.
A propos czego?
Wyboru komisji.
No jak, no przecież zebranie jest co roku i było do 30 czerwca zgodnie ze statutem, jaki tu mam przed sobą. A wy, że było przedłużone, odłużone, bo był stan pandemii. Proszę, tu macie prawników i popytać i wam przyznają też tak samą rację jak i ja. Każdemu się dzień nie podoba albo pora roku. Ja rozumiem, ale dlatego wy jesteście i liczą się głosy ogółu, a nie pojedyncze. Mi się też wiele rzeczy nie podoba na tym ogrodzie. A co mam zrobić? Słucham większości.
Pytanie. Czy pytanie przewodniczącego, pana Stasia, czy zostajemy przy starym zarządzie, to są wybory?
Nie rozumiem. Jak?
Pan Stanisław zapytał się, czy zostajemy przy starym zarządzie, czy to są wybory?
Kiedy?
Powinni być stosowani ludzie, kandydaci, a nie czy zostajemy, a pan tam siedział i nic nie powiedział.
Jakie wybory? Kiedy?
Proszę Państwa, ale to nie ja Państwu wybieram osobę, która prowadzi zebranie i jeżeli macie Państwo zawsze protokół, jeżeli są jakieś wątpliwości co do przebiegu zebrania, no to dlaczego, nie wiem, pani
Ale to nie było do pana pytanie, tylko do prezesa.
No nie, no pani mnie pytała, tak? Czy... No właśnie.
Pan siedział tam i pan nie zwrócił uwagi, że źle zostało to przeprowadzone.
Proszę Państwa, pamiętam, że pojawiło się pytanie, czy została zgłoszona propozycja, żeby w skład zarządu weszły osoby dotychczas zajmujące stanowisko i zostały wymienione z imienia i nazwiska. I nad tym Państwo głosowaliście. No tak to wyglądało. To, że przewodniczący użył sformułowania, czy w związku z tym zostajemy przy starym zarządzie, myślę, że wszyscy doskonale wiedzieli, jaki skład osobowy, bo to wybrzmiało.
Mam pytanie. Zmieniła się teraz.
No ale nie zgłaszaliście Państwo wówczas kandydatów. No jak to nie mieliście takiej możliwości?
Przede wszystkim, proszę Państwa, ja nie wiem, czy jest sens teraz po kilku miesiącach rozmawiać o tym, jak przebiegało poprzednie walne zebranie. Jeżeli jest jakaś wątpliwość, zwołajcie Państwo kolejne i wybierzcie przewodniczącego, który Państwu poprowadzi to tak, jakbyście sobie Państwo tego życzyli. I wybierzcie zarząd.
No i tak to wygląda zebranie Stowarzyszenia Ogrodów Działkowych KACZEŃCE. I tak to, no jak tu widać, jeden mówi, że tu pieprzą, no każdy uważa jak uważa. Pomorska Telewizja Narodowa, no ludzie powiedzieli co chcieli. Dziękuję bardzo. Tak wygląda demokracja w Gdańsku.